Dzień dobry, dzień dobry, wita się Paweł Biedrzycki. Dzisiaj jest drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i zapraszam do materiału, w którym trochę sobie poanalizujemy, zobaczymy, co się działo na rynkach w ostatnim miesiącu. Przyjrzymy się indeksom zagranicznym S and P pięćset, Nasdaq, DAX, polskim, rynkowi walutowemu, no i przede wszystkim zastanowimy się nad tym, jak inwestować w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zacznijmy może od, ym, tego, co się działo na S and P pięćset. Przede wszystkim to, na co warto zwrócić uwagę, że ten zeszły miesiąc trochę się wyłamał z takich schematów rynkowych, jakie obowiązywały na świecie przez dłuższy czas. To znaczy indeksy amerykańskie wykazywały się no, podwyższoną siłą. Indeks S and P pięćset wyszedł na najwyższe poziomy w historii, no i utrzymałby te poziomy na koniec miesiąca, gdyby nie fakt, że oczywiście miała miejsce konferencja Fedu, w której zostały zduszone oczekiwania co do szybkich obniżek stóp procentowych. Notowania zareagowały nerwowo, mamy pod względem technicznym pewnego rodzaju ruch powrotny do tych wyłamanych maksimów z początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i oczywiście pod względem technicznym należy do nich podchodzić jako jakiegoś technicznego ruchu powrotnego przed kontynuacją wzrostów. To, na co moim zdaniem warto w tej chwili szczególnie zwracać uwagę, jeśli chodzi o analizę rynku amerykańskiego, no to już jest ten fakt, jak mocno jest on zdominowany w tej chwili przez te największe kilka dosłownie spółek technologicznych. No ich udział w indeksie S and P pięćset czy Nasdaqu jest, e, bardzo duży. No i najlepiej to właśnie widać na różnicy, jaka ma miejsce między zachowaniem indeksu Nasdaq na górze, a Nasdaq sto na dole. E, I to pokazuje, że wąskie grono największych spółek technologicznych jest dużo, dużo silniejsze. W tej chwili Nasdaq sto jest najwyżej w historii, a indeks, e, ogólnie szeroki Nasdaq wciąż jeszcze nie pokonał tych szczytów z końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Teraz trwa sezon wyników finansowych amerykańskich spółek. Oczywiście kluczowe są wyniki tych największych technologicznych gigantów, e, no bo one tak naprawdę ustawią nastroje rynkowe i przede wszystkim pokażą, w którym kierunku będą zmierzać dalej indeksy, no bo dominacja tego sektora nad giełdą amerykańską jest w tej chwili, można powiedzieć, największa w historii. I to jest coraz większy problem. Trochę inaczej to wygląda, jeśli chodzi o niemieckiego DAX-a. Tutaj również mieliśmy powrót do wzrostu w minionym, e, miesiącu, zwłaszcza w tej drugiej połowie, ale nie udało się jeszcze przełamać maksimów z grudnia. Pod tym względem w takiej krótszej perspektywie, e, indeks niemieckiej giełdy wykazuje się słabością, chociaż z drugiej strony też jest w okolicy swoich historycznych maksimów. No i to jest taka ciekawa sytuacja, jaka ma miejsce na giełdzie niemieckiej, no bo z jednej strony jest mówione, że Gospodarka Niemiec jest w recesji, perspektywy są bardzo słabe, a z drugiej strony giełda tamtejsza jest najwyżej w historii. I to w długim terminie oczywiście jest bardzo dobry sygnał, no bo oczywiście prędzej czy później te ożywienie w gospodarce zobaczymy, no i ono powinno się odbijać też w notowaniach giełdowych. Jak wygląda sytuacja na giełdzie w Polsce? No i to jest ta właśnie zasadnicza różnica, która ma miejsce, tak? Praktycznie cały styczeń amerykańska giełda zyskiwała na wartości. U nas mieliśmy takie cofnięcie, zresztą my się spodziewaliśmy miesiąc temu tego cofnięcia. Dla nas jest to pod względem technicznym ruch powrotny do tych wyłamanych szczytów z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i zakładamy, że to jest prędzej czy później nastąpi kontynuacja w tych wzrostów. W takiej szerszej perspektywie w tej chwili oczywiście kluczowe jest to, że wciąż no, ta siła spółek małych jest dużo większa niż WIG dwadzieścia. Po pierwsze, warto zauważyć, że jeżeli sobie porównamy właśnie WIG dwadzieścia z S WIG osiemdziesiąt, no to tutaj początek miesiąca był już spadkowy na WIG dwadzieścia, a S WIG osiemdziesiąt wciąż zyskiwał na wartości. Dopiero w późniejszym etapie mieliśmy cofnięcie, kontynuację przeceny na WIG dwadzieścia, no i WIG dwadzieścia zatrzymał się na, w okolicy szczytów właśnie z lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i co, przymierza się do powrotu wzrostów. W zeszłym miesiącu w analizie mówiliśmy o tym, jak ważne są te poziomy powyborcze, czyli tej reakcji wzrostowej, jaka miała miejsce na giełdzie zaraz po wyborach parlamentarnych w Polsce. Dla nas te poziomy są świętością, nie powinny być naruszane. No i na razie ten scenariusz się realizuje. WIG dwadzieścia nawet nie zszedł do tych poziomów, tylko powraca do wzrostów i nawet jeżeli by, nie wiem, jakiś dos-, do, doszło do jakiegoś zwrotu i dalszej przeceny, no to wydaje się, że tego miejsca na korektę trochę jest. To, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, no to oczywiście też fakt tej odwrotnej korelacji między WIG dwadzieścia a dolarem. Ten szczyt na WIG dwadzieścia i dołek na dolarze, można powiedzieć, że zbiegł się w czasie. Praktycznie w tym samym momencie nastąpił zwrot na obydwu rynkach. Nie będziemy ukrywać, że my tego oczekiwaliśmy, to nastąpiło. No i w tej chwili kluczowe jest to, czy właśnie ewentualnie nowym szczytom na WIG dwadzieścia będą towarzyszyły potencjalnie nowe minima na amerykańskiej walucie. No tutaj to jest wbrew pozorom ważne, no bo jeżeli by zaczęły się pojawiać pewnego rodzaju dywergencje między tymi rynkami, no to one w szerszej, w takiej kilkumiesięcznej albo rocznej nawet perspektywie zaczną rynkowi ciążyć.
Na razie tego nie ma, ale warto na pewno być na to wyczulonym i mieć świadomość tego, jeżeli coś takiego będzie się kształtować na rynku. Amerykanie mają swoje big techy, my mamy swoje banki. Ewidentnie te ożywienie w tej chwili na indeksach polskiej giełdy, no to jest efekt właśnie wzrostu przede wszystkim w sektorze bankowym. Mamy pierwsze publikacje wyników finansowych spółek z sektora bankowego. No one są dobre albo bardzo dobre. To oczywiście przekłada się na wzrosty na tym indeksie. Widać, że no czekają nas solidne dywidendy banków. Oczywiście jeżeli tego nie zablokuje regulator, no to to jest wręcz pewne, no bo zyski są spektakularne. Ta akcja kredytowa nie jest jakaś wielka, więc po prostu ten kapitał, który jest skumulowany w bankach, może być wypłacany. Już mamy takie sygnały, że niektóre banki mogą nawet chcieć wypłacić dywidendy z dwóch lat, więc y, trzeba się przygotować, że to może być y, rok dywidend z banków. No i oczywiście to może być też rok cały czas dobrych wyników finansowych tego sektora, no bo perspektywy, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych, jak to powiedział Powell, na obniżki jakieś mocne stóp procentowych w Polsce są na razie słabe i niewykluczone, że w tym roku jakichś mocniejszych obniżek stóp procentowych nie doświadczymy. To oczywiście by oznaczało, że banki czeka kolejny fenomenalny rok, no ale to też oczywiście oznacza, że emisja kredytu no nie będzie jakaś spektakularna, więc te zyski trzeba będzie wypłacać. Na koniec uwaga, jeśli chodzi o rynek walutowy, no bo tutaj po tej ścisłej, takiej bardzo mocnej korelacji tych rynków zaczynają się pojawiać delikatne rozdźwięki. Jeżeli sobie porównamy właśnie dolar złoty z euro złoty, z frank szwajcarski złoty, no to ta taka ścisła korelacja, jaka miała miejsce jeszcze powiedzmy do listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zaczyna się trochę luzować. Widać, że frank szwajcarski zaczyna wykazywać się większą siłą. Dolar wbrew pozorom też. No a najmocniej traci oczywiście euro, no bo to oczywiście wynika z chociażby, nie wiem, napływu środków do nas z K P O, czy z tego, że no na tle Unii Europejskiej ta nasza gospodarka cały czas całkiem nieźle się zachowuje. No i to oczywiście w długim terminie może zacząć ciążyć naszemu eksportowi. Krótko mówiąc, no jeżeli się popatrzy na te zachowania indeksów, no to oczywiście cały czas widać, że byki dominują na polskim rynku kapitałowym, no ale mamy pierwsze takie sygnały ostrzegawcze, że no ten przyszły rok wcale, ten rozpoczynający się teraz rok wcale nie musi być taki spektakularny, jeśli chodzi o te wzrosty na indeksach.
Tutaj możemy mieć jakiś odpoczynek, postój, udział banków w indeksie W I G jest praktycznie rekordowy, więc to też może niejako trochę niepokoić, więc pierwsze sygnały, które powinniśmy uważnie obserwować mamy, jak właśnie banki, rynek walutowy, no ale w długim terminie nie ma jakichkolwiek na razie podstaw do tego, żeby twierdzić, że już koniec wzrostów, trend na rynku trwa, no i dopóki to ma miejsce, no to oczywiście każdą przecenę interpretujemy jako korektę przed kontynuacją wzrostów. Tyle w temacie oceny obecnej sytuacji rynkowej. To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i życzę dużych zysków.